Prosty i szybki obiad z makaronu i tuńczyka z puszki, a do tego szpinak, suszone pomidory i mamy zdrowie na talerzu. Smacznie, tanio i zdrowo. Zobacz, jak to zrobić krok po kroku. Dziś pokażę mój przepis na tuńczyka z puszki z makaronem i szpinakiem i pomidorami suszonymi. Będzie szybko i smacznie i w miarę tanio. Zaczynamy od cebuli. Muszę ją pokroić na taką średnią kostkę. Patelnia jest rozgrzana. Na patelnię daję trochę tłuszczu roślinnego. Ja daję oliwę, a ty po prostu jaki masz, taki możesz użyć. I teraz wrzucam cebulę. I cebulę będę smażył, aż ją zeszklę. Do momentu, aż będzie taka szklista. Cebulę delikatnie oprószę solą. To spowoduje, że się szybciej zeszkli. A ja teraz biorę się za pocięcie szpinaku. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest kanał Małgorzaty Kryger, na który serdecznie zapraszam. Link do tego kanału znajdziesz w opisie tego filmu. Zasubskrybuj koniecznie. Szpinak trzeba trochę rozdrobnić, żeby się ładnie komponował z makaronem. Cebulka już jest ok, więc możemy dokładać szpinak. Szpinak będę dokładał stopniowo, bo cały naraz nie wejdzie, ale on po prostu podczas procesu smażenia on z, z, tak z, zmniejszy się, zmniejszy się objętość.
Skurczy się.
W międzyczasie woda na makaron zaczęła się gotować, więc wrzucam makaron i kochani, to będzie dziesięć minut i obiad zrobiony. Kwestia ugotowania makaronu. W momencie, kiedy makaron się gotuje i e, szpinak się smaży, teraz rozdrobnię suszone pomidory. Po prostu tak pokroić na mniejsze kawałki. Do tego dania będę potrzebował jeszcze dwa ząbki czosnku, które też teraz rozgniotę. Ja mam taką praskę, a ty możesz po prostu czy nożem, czy swoją praską przecisnąć ten czosnek i będziemy go dodawać później, jeszcze nie teraz. Jak za szybko dodasz czosnek, to danie będzie gorzkie, a my tego nie chcemy. Jak się objętościowo już zmniejszył, teraz dodaję następną partię. Teraz to już chyba wszystko wejdzie. Tak. I teraz mogę jeszcze trochę opruszyć solą. Tak, szczyptę. Ćwierć łyżeczki takiej do herbaty. I teraz to jest ten moment, zobaczcie, już szpinak ładnie się objętościowo zmniejszył. Woda prawie odparowała i teraz dodaję pomidory suszone i czosnek. I za chwilę będę za jakąś minutę dodawał tuńczyka.
Teraz trochę pieprzu, grubo zmielonego, taka porządna szczypta. Ja teraz rozdrobnię swojego tuńczyka. Ja używam tuńczyka w sosie własnym, nie w oleju, tylko w sosie własnym i proponuję tego w sosie własnym właśnie używać. Jest po prostu zdrowszy. I teraz go dokładam już do mojego dania. Na patelnię dodaję trzysta mililitrów śmietany trzydziestoprocentowej i za chwilę moje danie będzie gotowe. Słuchajcie, pachnie naprawdę tuńczykiem. Makaron mam odlany, teraz przekładam na patelnię i wszystko razem muszę połączyć. Spróbujmy teraz tego dzieła. Hmm. Słuchajcie, naprawdę świetna sprawa. Niecałe piętnaście minut i mam obiad zrobiony.
Kwestia ugotowania makaronu.
Kwestia ugotowania makaronu. Szpinak, suszony pomidor, tuńczyk z puszki, makaron, śmietana, przyprawy do, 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 według gustu i obiad gotowy. Pokażę Ci prosty przepis. Teraz od czego zaczniemy? Ja nastawiłem już wodę, osoliłem tą wodę, szpinak mam umyty. Teraz rozdrobnimy ten szpinak. Ja tu mam czterysta gram szpinaku, ale uwierzcie mi, jak go przesmażymy, jak go przygotujemy, zrobimy sos, to będzie bardzo mała ilość tego. Pokroimy cebulkę. Do szpinaku ja lubię mieć drobną, a ty jak wolisz możesz mieć, no obojętnie jaki kształt, to nie ma większego znaczenia, ale jak jest drobne, jest po prostu smaczniejsze, jest mniej tak wyczuwalna w tym szpinaku ta cebulka. Na patelnię dajmy oliwę z oliwek. Pamiętaj, że patelnia nie może być bardzo mocno nagrzana, ma być lekko nagrzana i wtedy dajesz oliwę z oliwek. Jak dasz na bardzo mocno gorącą, ta oliwa zrobi się gorzka. I wrzucamy cebulkę.
Cebulkę posypujemy pieprzem z solą, tak nie za dużo. Tak jak zawsze, trzy porcje soli, jedna porcja pieprzu.
Taka mieszanka.
Taka mieszanka. I tutaj już teraz dajemy czosnek.
Kolejna mieszanka czosnku.
Ja mam, ja mam ten czosnek taki zblendowany po prostu. Jak nie wiesz, jak to zrobić, wejdź na stronę Home Food Kryger. Tam jest informacja, jak przygotować czosnek, jak go przechowywać. Dwie łyżeczki takie do kawy.
<laughs> Jeżeli nie masz takiej mieszanki, to wtedy czosnek,
Wtedy pokrój czosnek po prostu drobno. Dwa ząbki, dwa, trzy ząbki.
kilka ząbków.
Teraz zmniejszymy tutaj pod cebulką na siódemkę. W skali od zera do dziewięciu zrobiłem siedem i stopniowo będziemy dodawać ten szpinak.
W skali od zera do dziewięciu na siedem.
Zobacz, jak tego szpinaku jest tutaj dużo. Mamy jeszcze jedno światło. I ten szpinak po prostu będzie ginął na tej patelni.
Kurczył się.
Tak, on po prostu się tak skurczy. Dodamy. Przemieszajmy to. On ładnie puści wodę i skurczy się. Delikatnie mieszaj. Jeszcze dodajmy i przykryjmy. Zobaczcie, i tu już resztę szpinaku. Tak się kurczy szpinak na patelni. Dlatego nie bój się, jak będziesz miał, będzie się wydawało, że nie się nie zmieści. Uwierz mi, zmieści się. Teraz zobaczmy, czy jest wystarczająco słony. Możemy dodać jeszcze szczyptę pieprzu z solą. Pamiętaj, żeby nie przesadzać z tym, bo no nie każdy lubi sól i pieprz. Ja zawsze mówię, że przyprawy powinny być na stole, a danie powinno być zrobione, dostosowane do każdego. Jak ktoś lubi bardziej słone czy mniej, to wtedy można normalnie na talerzu sobie doprawić. Zobaczcie, jak się mało zrobiło. On się ładnie już udusił. Teraz dolewamy śmietanę i robimy sos. Do tego pół kilo makaronu, czterysta mililitrów śmietany w zupełności wystarczy. Zobaczcie, sos jest prawie gotowy. Ja jeszcze dam odrobinę soli i pieprzu. Teraz zetrzemy jeszcze parmezan. Nie za dużo tego parmezanu, tak żeby ten, nie, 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 żeby nie zdominował po prostu smak parmezanu całego sosu, tak? Tak ja myślę, że no jakieś dwie łyżki takie stołowe, takie do zupy
W zupełności wystarczy.
są wystarczające. O, proszę. Dajmy trochę tutaj do sosu tego parmezanu, to nam zagęści ten sos. Resztę damy na talerzach.
Po wykończeniu już, tak?
Po wykończeniu, tak. I teraz wrzucimy makaron i razem wszystko wymieszamy.
Tu musimy teraz odparować po prostu jeszcze ten sos, tą wodę, co została w makaronie. Także jakieś pięć minut tak pogotujemy razem, to sos się zagęści. I ja jeszcze dorzucę teraz parmezanu trochę. I to wszystko trzeba razem podgotować. Już kończymy. Teraz na, nakładamy na talerz. Pamiętaj, że makaron, jak jest al dente ugotowany, to on później, jak go wrzucisz na patelnię na taki sos, to on też zagęści sos, bo puszcza mąkę po prostu, wiesz? I to, i to tak wygląda. O, proszę bardzo.
Wygląda ładnie.
I teraz na górę parmezan. I voilà. Życzę smacznego, miłych wrażeń smakowych. Cześć! Szybki obiad z makaronem, taki w dwadzieścia minut. Można zrobić? Można zrobić. Łap przepis i rozkoszuj się smakiem. Zaczynam od tego, że na zimną patelnię wkładam pokrojony boczek i podłączam wodę na makaron. Wkładam boczek na patelnię i podłączam. Niech się wytapia. A ja teraz biorę się za krojenie pieczarek. Sorry, nie pieczarek, tylko najpierw pokroję cebulę. Cebulę pokroję w kostkę. Teraz biorę się za krojenie pieczarek. Pieczarki oczywiście wcześniej umyłem. I ja pieczarki kroję do tego sosu na cztery. Tak, na, na ćwiartki. Wodę na makaron solimy. Ale jeszcze trochę, bo się nie gotuje. Boczek też jeszcze trochę musi się wytopić, także czekamy. Woda zaczyna się gotować, więc wrzucam makaron penne. Moi widzowie nauczyli mnie, żeby go nazywać penne, nie penne, bo to zupełnie co innego znaczy penne.
W innym języku.
W innym języku, tak. Boczek już się ładnie wytopił, więc teraz wrzucam cebulę.
Ćwiartka łyżeczki soli. Pamiętaj, żeby z solą ostrożnie, lepiej dosolić jak przesolić, dlatego że boczek już jest słony. I pół łyżeczki pieprzu grubo, grubo zmielonego. Cebula jest ładnie zeszklona, teraz dokładam pieczarki. I to będzie obiad, kwestia ugotowania dosłownie makaronu i będzie sos gotowy, obiad gotowy. Po pięciu minutach smażenia, już jak pieczarki są, dolewam śmietanę. Śmietanę daję trzydziestkę,
pięćset mililitrów.
czterysta.
czterysta?
Tak, czterysta.
Dwa pudełeczka.
czterysta mililitrów, tak. Do sosu dodaję jeszcze pół łyżeczki soli i odrobinę pieprzu jeszcze. Makaron gotuję taki al dente i nie hartujemy makaronu, dodajemy go do sosu. To on w sosie jeszcze puści tą mąkę i po prostu e, zagęści trochę jeszcze tą, ten sos. Do sosu dokładam jeszcze trochę parmezanu. Makaron przekładam teraz na patelnię i trzeba połączyć razem z sosem. Do sosu dokładam jeszcze trochę parmezanu.
I teraz jeszcze na górę trochę parmezanu. I zobaczcie, szybki obiad, naprawdę tanio, szybko i bardzo smacznie. A jak smacznie, to zaraz się przekonamy. Zaraz będę smakował. Taki makaron po polsku, słuchajcie. <laughs> Naprawdę ja w tym wydaniu go bardzo lubię. Zresztą cała moja rodzina też go lubi. O, naprawdę gorąco polecam. A te pieczarki takie grubiej pokrojone na ćwiarteczkę, one są bardzo soczyste, naprawdę dodają takiego jeszcze fajnego smaku. Obiad palce lizać. Niedrogo, szybko i naprawdę bardzo smacznie.